Mam świadomość, że kiedy mówimy o duchowości maryjnej, to niekiedy ona kojarzy się nam z ckliwością, egzaltacją, jakąś taką tanią pobożnością, która jest oparta na emocjach, a nie na rozumie. I bardzo łatwo to wyśmiać. Niekiedy nawet w środowiskach kościelnych to się czasem tak złośliwie mówi, patrząc na jakieś starsze osoby, które żywią kult maryjny, czy to takie dewotki, czyli sama pobożność bez miłości. I być może wszyscy znamy może takie matki Kościoła, więcej znaczy niż proboszcz. No tak bywa. Ale ciekawe jest to, że właśnie w okresach, kiedy Kościół był najbardziej prześladowany, to właśnie prosta pobożność takich ludzi, te codzienne, można powiedzieć, różańce, litanie, przekazały wiarę dzieciom i wnukom. Ja mam bardzo duży szacunek dla takich osób. Jak na kolędzie czy w konfesjonale spotykam takie starsze osoby, które bardzo często są jakoś przeorane cierpieniem, ale i modlitwą, to bardzo często widzę, jak przez nich świeci Pan Bóg. Chociaż pewnie gdyby im to powiedzieć, to odeszłyby zawstydzone. Znajomy ksiądz opowiadał, jak poszedł kiedyś do pizzerni, chciał tak odetchnąć od wszystkiego, pobyć samemu. Był bez sutanny, zamówił pizzę i no, wstydził się przeżegnać. Ma taki zwyczaj, zawsze się żegna przed jedzeniem. I zaraz obok usiadł taki duży, postawny mężczyzna, tak można mówić trochę tak kolokwialnie, taki, taki kark, tatuaże na rękach, na szyi. I on mówi, że już go w sercu ocenił. I ten człowiek też zamówił pizzę i przychodzi pizza, a on w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego się przeżegnał. I on mówi, że tak był bardzo zaskoczony tym gestem tego, tego mężczyzny, nie spodziewał się. I tak nawet podszedł do niego i powiedział, że proszę pana, ja jestem księdzem i chciałem panu podziękować za ten gest. Od razu mi się jakoś tak raźniej zrobiło. A on mówi, proszę księdza, babcia mnie tego nauczyła, żeby dziękować Bogu za wszystko. Że ona modli się na tym różańcu za całą rodzinę i są efekty. Są efekty.
Kiedy na terenach misyjnych ginęli misjonarze, to ludzie pytali, co z nami będzie. Wówczas oni mówili, że nie martwcie się, po nas przyjdą kolejni, którzy będą wam mówić o Panu Bogu. A oni mówią, ale w jaki sposób ich rozpoznamy, że głoszą nam prawdę? I wtedy misjonarze odpowiadali, poznacie ich po dwóch rzeczach. Nie będą mieli kobiet i będą kochali Maryję. Trzymajcie się ich, a będziecie bezpieczni. Kiedy przygotowywałem sobie to kazanie, to sobie uświadomiłem, że im dłużej jestem księdzem, to tym bardziej doświadczam, jak wielką mocą Bóg obdarzył Maryję. Tam, gdzie się ona pojawia, nie ma żadnego przymusu. Przychodzi pokój i przychodzi radość. Sama jej obecność jest lecząca. Droga krzyżowa Jezusa, już samo spotkanie Jezusa z Maryją było dla Niego kojące, dodało Mu sił. Zresztą ja już to w życiu przerabiałem, że jak unikałem Maryi, to jechałem jak na hamulcu ręcznym i uprawiałem jakiś rodzaj duchowej kulturystyki, tylko się potwornie wymęczyłem. A kiedy zacząłem się do niej modlić, to sprawy zaczęły się same układać i prostować. I przychodziła lekkość, wolność i przede wszystkim pokój serca. Pokój pośród zamętu. Maryja też bardzo wspiera w czystości. Nawet nie mam tutaj na myśli tylko walki z namiętnościami, ale czystość serca, czystość w relacjach z kobietami, w relacjach z ludźmi, gdzie nie ma takiego niezdrowego przywiązywania do siebie. Ja lubię mówić, że dobry rodzic to jest taki rodzic, który tak wychowuje dziecko, żeby to dziecko go nie potrzebowało. Wypycha w świat, nie uzależnia od siebie. I prawdziwy mistrz to jest taki mistrz, który usuwa się w cień, żeby uczeń mógł wzrastać. Ten, kto zatrzymuje na sobie, nie jest żadnym mistrzem. I Maryja, jak prawdziwa mistrzyni, usuwa się, żeby wskazywać na Jezusa, na jej Syna i na naszego Pana. Jest czystą pokorą.
Prawdziwa mistrzyni. I owszem, mogą się zdarzyć jakieś nadużycia, kiedy chodzi o pobożność maryjną. No na Wiktorówkach, gdzie znajduje się dominikańskie sanktuarium Matki Bożej Królowej Tatr, przyszedł kiedyś góral i mówi: proszę księdza, w Pana Boga to ja nie wierzę, ale to, że Matka Boża jest, to pewne. No on doświadczył jej pomocy, no i dyskutuj z takim doświadczeniem. Znaczy jasne, że to, to, to nie jest teologia do obrony, prawda? To, tej teologii nie da się obronić. Ale myślę też, że nie ma takiej możliwości, żeby trzymając się Maryi ten człowiek nie spotkał Jezusa. Nie ma takiej możliwości. To jest niemożliwe, ponieważ całe światło, które jest w Maryi, pochodzi od Boga. Ona jest przeźroczysta Chrystusem. Nosiła w sobie Jezusa dziewięć miesięcy, a kto przynajmniej raz dotknął Jezusa, to staje się przemieniony. Ona stała się przemieniona poprzez Chrystusa. I ze świętymi ludźmi tak jest, że spotykamy ich i doświadczamy Bożej obecności. Poznanie Jezusa przez Maryję jest głębsze. Maryja objawia Chrystusa, ale w inny sposób niż podręczniki, bo ona zna Go od kuchni. Dziesięć razy dłużej z Nim przebywała niż apostołowie. I inna jest znajomość Chrystusa, którą można mieć dzięki Maryi. Co innego o kimś czytać, nawet dobrze go znać, a co innego z nim mieszkać, troszczyć się o niego, przez długi czas go oglądać, wiedzieć, co lubi, a czego nie lubi. I co innego mieć kolegę, a co innego mieć brata. Dzięki Maryi mamy Chrystusa jako brata. Maryja jest pełna Ducha Świętego. Jej imię znaczy oświecenie. Więc kiedy wołamy Maryjo, wypowiadając choćby zdrowaś Mario, to nasz umysł zaczyna być oświecony Bożym światłem. W naszej tradycji zakonu powtarza się, że nasz zakon został założony dzięki Matce Bożej i świętemu Dominikowi. Dlatego od samego początku, kiedy Dominikanie spotykali się z jakimiś trudnościami, to pierwsze co robili, uciekali pod płaszcz Matki Bożej. I zdarzają się sytuacje, że opatrzność nas ociosuje, posługując się otoczeniem. Za czasów świętego Tomasza z Akwinu papież chciał zlikwidować zakon. Bracia zaczęli modlić się litanią dominikańską. To jest litania ku czci Matki Bożej. W ciągu roku papież zmarł.
I od tego czasu kardynałowie i prałaci zwykli byli mówić: strzeżcie się litanii braci kaznodziejów, gdyż czyni rzeczy dziwne. I opieka Maryi była tak skuteczna, że znane nawet było powiedzenie, ono zostało: litanis ordinis predicatorium libera nos Domine, czyli od litanii zakonu kaznodziejskiego wybaw nas, Panie. I ja nie mówię tego wszystkiego, bo tak wypada w dzisiejszą uroczystość, ale również przede wszystkim dlatego, że ja sam wszystko, co zawdzięczam, co jest najcenniejsze w moim życiu, to zawdzięczam Maryi. Byłem czwartym dzieckiem moich rodziców, nieplanowanym. Pojawiłem się na tym świecie niespodziewanie. I rodzice mieszkali wówczas w małym, dwupokojowym mieszkaniu z ciemną kuchnią, bez okna. Takie były czasy. I kiedy mama zaszła w ciążę, to już miała poważne problemy ze zdrowiem i obawiała się, czy tą ciążę donosi. I w moim rodzinnym mieście jest obraz Matki Bożej Pocieszenia. I mama powiedziała Maryi, że jeżeli dziecko się urodzi, to odda to dziecko pod jej opiekę. Ja o tym nie wiedziałem, dowiedziałem się dopiero o tym po śmierci mojej mamy. Byłem już w zakonie, na dodatek dowiedziałem się o tym od rodziców jednego z moich zakonnych współbraci, którym mama się zwierzyła w dniu obłóczyn. Mi o tym nigdy nie powiedziała, jakby nie chcą to odebrać żadnej wolności. I w rodzinie byłem dzieckiem, które sprawiało największe problemy wychowawcze. Proszę mi wierzyć, że... I to naprawdę nie jest kokieteria, ale proszę mi wierzyć, że żadna mama nie chciałaby takiego syna. Każda wywiadówka, rodzice wracali bezradni. W liceum chodziłem tak często do dyrektora, że miałem wrażenie, że na końcu żeśmy się polubili. W każdej instytucji się dusiłem. Przez pół roku byłem ministrantem, dopóki ksiądz mnie nie wyrzucił. Sama szkoła to była dla mnie bardzo trudna miłość, niepozbawiona uczuć. W jednym semestrze miałem ponad dwieście godzin opuszczonych. Koleżanka pisała zwolnienia, a potem tylko negocjacja z wychowawcą, żeby z zachowania nagannego przenieść na przynajmniej nieodpowiednie. Mój przyjaciel, z którym siedziałem cztery lata w jednej ławie w liceum, był jednym z głównych działaczy szalikowców, więc to środowisko różnych subkultur i takich osiedlowych bijatyk nie było mi obce. Na studiach z akademika przeniesiono mnie dyscyplinarnie po trzech miesiącach. I w tym wszystkim zastanawiające było to, że Kościół zawsze kojarzył mi się z domem.
Że ja lubiłem chodzić do pustych kościołów i tam przebywać i czułem się bezpiecznie. Kiedy widziałem świecącą lampkę przed tabernakulum, to czułem się, jakbym był u siebie. To było zupełnie takie naturalne. Od zawsze też fascynowało mnie życie zakonne. Kiedy słyszałem też o chrześcijańskich zakonnikach, mnichach, to oni zawsze pociągali swoją wolnością. I to była taka wolność, której w świecie nie potrafiłem znaleźć. A naprawdę szukałem w wielu miejscach. Ale oczywiście o tym, że chodzę do kościoła, to rodziców nie, to rodzicom nie mówiłem. Przecież miałem swoją dumę, nie mogłem stracić twarzy. A mama tylko wytrwale modliła się do Maryi. A z Maryją już tak jest. I teraz doskonale to widzę, że ona nigdy nie działa poprzez przymus, ale poprzez urok. Bo jest kobietą. I sama jej obecność jest kojąca. Tam, gdzie jest Maryja, pojawia się pokój, ale i subtelna siła. Nie ma krzty zniewolenia. W każdej chwili możesz odejść, ale jednocześnie wiesz, że ta wewnętrzna radość, która w tobie jest, dzięki Maryi, jest zbyt cenna, żeby ją porzucić. Kiedyś właśnie to pomógł mi nazwać ojciec Joachim Badeni, który opowiadał, że kiedy w trzydziestym ósmym roku przechodził obok figury Matki Bożej we Lwowie, wtedy jeszcze nie był ojcem Joachimem, ale panem Kazimierzem, to poczuł, że Maryja kładzie mu rękę na plecach. I to dotknięcie było przynagleniem, ale nie było w tym krzty przymusu. Właśnie w ten sposób działa Maryja. Niesie z sobą łagodność, ale i siłę, i gdzie się ona pojawia, pojawia się radość i pokój. I ta działa- łagodność działania Maryi, ona jest naprawdę niezwykła, bo ona doprowadza sprawy do końca. Ale sama jakby jest przeźroczysta. Dopiero kiedy znalazłem się w zakonie, to odkryłem jej właśnie subtelne działanie, że ona nad tym wszystkim cały czas czuwała, w żaden sposób nie niszcząc wewnętrznej wolności. Maryja przynosi ze sobą pokój i przynosi ze sobą pogodę ducha. Maryja mnie też tego uczy, że wszelkie siłowe rozwiązania, szczególnie w sprawach tak delikatnych jak życie duchowe, to one nie działają. Nigdy nie działają. Że można człowieka przymusić do zewnętrznych oznak wiary, ale do samej wiary i do samej więzi z Bogiem nie przymusimy.
A niekiedy jest tak, że chciałoby się pewne rzeczy przyspieszyć albo innych ludzi dostosować do siebie i to można nawet robić, kierując się dobrymi intencjami. Ale tak się nie da. No, nie wolno tak. To się na pewno zawsze nie uda. Że rytm Boga i mój rytm nie jest rytmem drugiego człowieka. Maryja, choć wielokrotnie nie rozumiała swojego syna, nie rozumiała wyborów Jezusa, nie rozumiała Jego zachowania, to jednak zostawiała mu wolność. Ona pamiętała, że ludzie, nawet najbliżsi, nie należą do nas, ale należą do Boga. Że można być nawet rodzicem dziecka, ale nie jest się jego stworzycielem. O Maryi mógłbym mówić jeszcze długo, bo im dłużej o niej myślę, tym więcej rzeczy widzę, które jej zawdzięczam. Ale zakończę zdanie, które wypowiedziała Matka Boża w Gietrzwałdzie. Są to jedne z tych objawień, które są uznane przez Kościół. Nie smućcie się, bo ja zawsze będę z wami. To zdanie zostawiła w Gietrzwałdzie. I osoby, które widziały Maryję, to zgodnie powtarzały, że za każdym razem, kiedy ona przychodziła, to wyczuwalny był jej serdeczny i życzliwy ton. I ta obietnica Maryi, ona jest wciąż aktualna. Nie smućcie się, bo ja zawsze jestem z wami.